Te Sephory, nie?
A co to jest, o co chodzi z tymi Sephorami? Opowiadaj.
Kosmetyki ma, wiesz, wuja, Sephory połowy ceny, bo to są z tych, z zagranicy, nie? I połowę dla dziewczyn to są takie zajebiste kosmetyki, że chuj.
Co ty gadasz? Co takiego fajnego dziewczyny mogłyby tam kupić u ciebie? Opowiadaj.
Wszystko, wszystko, zobacz. No,
Dawaj, pokazuj. Dziewczyny, słuchajcie.
Macie naprawdę, na przykład macie boksa za 150, ale ten jest za dwie paki, nie? Ale tutaj jedna rzecz, ta na przykład dwie paki kosztuje, a tu jest 9 rzeczy za dwie paki. Zobaczcie, to jest najniższa cena jednej rzeczy jest 80 zł.
Dziewczyny, zobaczcie, pamiętajcie.
I to są naprawdę, u mnie na Instagramie będą wszystkie wystawione. To na przykład kosztuje 200 chyba 60 zł, a u nas jest chyba za stówkę. No musicie na Instagramie zobaczyć, nie? No ale dziewczyny, no macie wszystko popakowane. Wszystkie, wszystkie rzeczy, olejki, Sephory takie, wiesz, one są po 110 czy 130 zł, u nas są za 30 zł, no to kurwa.
Dziewczyny, słuchajcie, pamiętajcie, że niewykorzystane sytuacje lubią się mścić. Jest takie stare piłkarskie przysłowie. Dlatego kolega specjalnie z okazji Dnia Kobiet, on ten Dzień Kobiet trzyma dla was cały czas. Także możecie jeszcze skorzystać i wykorzystajcie to, że kolega ma dobre serce i robi dla was ruch do przodu.
Tak,
Także piszcie do niego w DM-ach i kto wie, no może coś jeszcze wam w gratisie dorzuci. Także...
Ja to nie, to wuja, jak coś to wuja będzie dorzucał gratisy, nie?
Ale wuj, a, że twój wuj, tak?
Tak, tak, no.
A, bo usłyszałem wuja i pomyślałem, że...
Bo to jego rzeczy. U mnie na Instagramie mają wystawione na storkach, ale do niego niech piszą. Do mnie to nie, bo za dużo wiadomości by było.
Okej, okej. Byku, bo powiedz mi, bo co ty, ja tam, ty robisz tą muzykę, nie? Ale to co ty, jeden numer wydałeś, czy więcej wydałeś tych numerów?
Nie, no już chyba szósty albo siódmy.
A, i jak ogólnie ta muzyka ci idzie?
Spoko.
A bo ty wiesz, że ja też w ogóle nagrywam nuty?
Nie wiedziałem kiedy.
Bo ja też w ogóle, tylko że ty robisz disco polo, tak?
Tak, no. Znaczy się teraz będziemy robić troszkę też inny gatunek, ale taki trochę popierdzielony, ale będzie spoko, no.
Byku, bo ja też na przykład nagrywam nuty, patrz, pokażę ci. Poczekaj, poczekaj, odpalę na live. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Dawaj, no.
I to jest taki, no ten klimat akurat, który, to była moja pierwsza nuta, którą zrobiłem, którą taką oficjalnie puściłem jako już ja, że Grzesiek Hellboy Głuszcz, nie?
No.
O, poczekaj. Czekaj, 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 patrz, pokażę ci.
Jak masz
Na YouTubie Grzegorz Hellboy Głuszcz.
Zamówienia z Philips Dobry moment na dobrą kawę.
Poczekaj, patrz, pokażę ci. Patrz.
Witam dzień, mamo i tato, jest okej. Chłopak z osiedla tak zrobił, że wszystkie problemy zamienił w cash. Odpal szampana i wypijmy go na plaży w Hiszpanii. Piję tylko. Życie mi się kręci i ogólnie to jest nice. Żyję sobie w raju, to nie hotel paradise. Piję sok w nowej furze, zmieniłem to teraz na górze. Zrobiłem to, było to trudne, zrobiłem to, tak ulicy już. Ojej, ojej,
Jest taka, że ja spałem, kurwa. Specjalnie się położyłem spać i wiesz, i no przecież po to się położyłem spać, żeby móc wstać rano i pojechać.
No. 2 godziny spał tylko, no może mu to wystarczyło, kochanie, no. Może miał alkomat, sam się zbadał i pojechał, no co was to obchodzi?
Słuchajcie, gdybym miał jechać po pijaku, to bym wsiadł po drinkach i bym pojechał. A kto mi powie, czy ja byłem pijany, czy nie? No przecież ja najlepiej czuję, czy jestem pijany, czy nie jestem pijany. Że jakbym był pijany, to bym nie wsiadł do auta, bo bym się bał, że przede wszystkim zrobię sobie krzywdę. Więc no słuchajcie, no...
Ja to tego nie popieram, nie tylko, że wiecie, no. Wy nie wiecie, mógł sobie sprawdzić nawet, czy zbadać, czy coś, nie? Co ty będziesz mył? Co będziesz mył? <laughs>
Co, że co? Jeszcze raz?
Lamborghini będzie mył.
O. We krwi też miałeś 0-0.
Bo jak kogoś to by była niefajna chyba.
Ej, no pobudka, no ludzi, no co tu jest grane?
Nie wiem.
Czemu jest minuta, ostatnia minuta, a my tak mamy w ogóle dupie
Dawajcie, lecimy koty, mamy mota jakiegoś, ktoś nam dał. Tapujemy.
Właśnie.
Dzięki Ania, dzięki Ania!
Nie, ej, dawajcie, ej, świry, diabełki, lecimy, pobudka, pobudka, pobudka tutaj na live'ie.
Jak to było z
Nie możemy tego przegrać, bo to będzie kolejna. Fałszywy, miałeś znajomość serio.
Dawajcie, kochani, pytanka, jak chcecie, to dawajcie, lecimy koty.
No, fałszywi byli, no ja wiem.
Dzięki Ania!
Nie, proszę, musimy to wygrać, nie możemy tego przegrać, dawajcie, ostatnie 40 sekund.
Dzięki bardzo, dzięki bardzo.
Pobudka! Pobudka! Świry!
Let's yes.
No właśnie, pomawiać, tym bardziej, że ja słyszałem, że Mati też ma jakieś podobno dzisiaj screeny wyrzucać. Kurwa, jakie screeny, jak ja nie mam sobie nic do zarzucenia, bo ja nie piszę, ja mam swoich jakby gdzieś tam przyjaciół, mam też gdzieś tam,
Ale kto ma wyrzucać? Kto ma wyrzucać screeny?
Mati ma jakieś screeny na mnie wyrzucać, ale niech on sobie wyrzuca, ja mam to w chuju, ja się na jego temat nie wypowiadam, bo to jest manipulator pierdolony, wiesz o co chodzi. Tak samo jak Karolinie mówił, wiesz, że ja jej nie kocham, że się z nią spotykam dla zasięgów. Co to za pierdolenie, jak ja z Karoliną nawet live'ów nie prowadziłem, stary. Nawet jej sam mówiłem, że nie chcę z nią prowadzić live'ów, bo nie chcę się z nią kłócić, także kurwa, przegraliśmy. Wow! Jest pistolet! Bang, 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 bang! Wygraliśmy! <laughs> Bardzo serdecznie dziękuję. Byczku, słuchaj, zawijam się. Napisz mi ten adres na Instagramie i wyślij mi numer telefonu do siebie.
Dobra. Dobra, dobra. Trzymaj się.
Dobra, a ja zabijam, widzowie, widzimy się dzisiaj wieczorkiem koło godziny 22:30.
Dobra, dziewczyny, jak chcecie te kosmetyki, no to piszcie, zobaczcie u mnie na storkę na Instagramie i zamawiajcie u wuja, dobra?
Pozdro. Kosmetyki.
Tam macie zajebiste.
Pokaż jeszcze. A, mamy jeszcze, dobra, to teraz pytania,
No to dawaj szybko.
Czy...
Mówi, że ty afery kręcisz? Ja afery kręcę? Że ja nie kręcę żadnych afer, kurwa. Wy se sami ją nakręcacie. Ja powiedziałem tylko, kurwa, to co ja myślę.
Pytania. Dobra.
Dawaj, dawaj, no.
Czekaj, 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 czekam, aż mi tutaj napiszą jakieś pytanie. Czy byłeś już u papugi?
U papugi? Tak, byłem, bo mam w ogrodzie mam.
Masz papugę?
Byłem je nakarmić byłem, no.
Masz naprawdę papugę?
No tak, no są w ogrodzie, byłem już je nakarmić. Byłem u wszystkich akurat, bo mówiłem, że pójdę do papugi dzisiaj i no już byłem. Z rana zawsze chodzę do papugi.
Okej, a jaką masz papugę? Tutaj Michał pisze, co to za paruwa ten Hellboy.
Kolorową.
Michał, złamała się, zaraz się widzimy, kurde. Gąś tam leszczu. No.
Dawajcie dalej pytania.
Jaką masz papugę, powiedz?
No kolorowe mamy papugi. Jakie ty tam masz te papugi?
Are.
Are?
No co gada, no to czekaj.
No. No ja nie wiem, no skąd ja mam wiedzieć, przecież ja się na papugach nie znam, człowieku.
Nie, Michał tam podkręca na tym czacie, on tam poddymia.
Dobra, dawaj no.
No dobra. Czekajcie, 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 bo to...
Zajebisty hit bikini, Lukas, dzięki mordzia! Dzięki bardzo, Lukas. Jak cię znaleźć na YouTubie? Oskaro Bikini możecie wpisywać.
Czy rozmawiałeś już z adwokatem?
<laughs> A, to u papug nie byłem. U papug byłem, a teraz czy z adwokatem rozmawiałem? Jeszcze nie, ale będę dzwonił, nie? Zadzwonię, zapytam co tam, czy na kawę podjedziemy, nie?
No dobra, okej, to jest drugi.
Bo i tak będę jechał to po drodze.
I kolejne pytanie jest takie, czy na kolejny teledysk weźmiesz Hellboya na teledysk? <laughs>
Wezmę Hellboya i kogo jeszcze mam wziąć? Kto jest tam jeszcze taki? Kogo byś tam chciał?
To mordeczko, to tam ogarniemy już dalej, nie? Ja ci tam pomogę, to nie przejmuj.
Dobra, dobra. Tylko że na następny ci nie wezmę, bo następny już mamy dogadany. Dobra, to my się dogadamy.
Aj. My się dogadamy tam na jakiś ten. Czemu Natalki nie wziął?
No, także na następny go nie wezmę, bo następny już mamy dogadane, nie?
Dobra, czemu Natalki nie wziął na teledysk?
Jakie Natalki?
Nie wiem, czemu Natalki nie wziął na teledysk, tak mi napisali.
<laughs> Ej, piszą, że ciebie, owce i ciebie mam wziąć do klipu. <laughs>
<laughs> Ale stary, powiem ci, że owce, ja już go spotkałem, już go tam przecwaliłem konkretnie.
Ja to nie wiem, ja to się tam nie ten. Ja tego nawet nie oglądam, ci powiem, nie?
No.
Co wy tam macie między sobą. Chodzi o szaloną... A nie, Natalkę czemu? No bo kochani, jakby trzeba było, to Natalka pójdzie do innego klipu, nie? Codziennie tego słucham, dwa nagrałem TikToki. Dzięki bardzo, Lukas. Dzięki, mordzia.
Dobra, mordzie, ja uciekam, słuchajcie, wbijajcie tam do niego, kupujcie te kosmetyki.
Dobra, no.
A ja uciekam, a ty mi wysyłaj adres i wyślij mi też numer do siebie, telefonu.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, piona.
No hej.
Trzymajcie się widzowie też. Papa, widzimy się wieczorkiem dzisiaj o godzinie 22:30, także wszystkich zapraszam serdecznie na live'ika. A ja tymczasem uciekam. Dziękuję wam ślicznie wszystkim za wszystkie gifty. Bardzo wam serdecznie dziękuję za donaty na Tipply. Buziaki. No i co, głowa do góry, wiem, pamiętam o tym.
Idę się zaraz spotkać z Michałem. Właśnie muszę do niego zadzwonić, bo on już tam do mnie pisał na czacie, jest wkurwiony. <laughs> Idę się spotkać z Michałem i tyle. Dokładnie, papa. Papa.